Cześć, tutaj Minecooller i chcę Wam dzisiaj zaprezentować mój i M C C Crafta serwer, na którym jest y, dość dużo warpów. Y, działek nie ma, ponieważ to jest survival, tak. Tutaj jest owczarnia, a zaś na dole jest mm, no, normalna hodowla zwierząt. Tam M C C Craft wrzucił kaczki, nie wiem po co. I teraz tak, tutaj jest mój i M C C Crafta dom. Tu jest dom najważniejszych admów. Czy, i w ogóle jedynych admów, tak. Tam jest na dole mój magazyn, nasz magazyn. I teraz tak, tutaj jest balkon. Balkon jest z tej strony, tu są leżaki i takie różne te. Tu jest mój pokój, tu jest y, pokój M C Crafta i, i teraz tak, spawn. Tu są wszystkie warpy, które sobie sami będziecie czytać, bo, bo wtedy więcej ludzi będzie tego, więcej ludzi będzie to oglądało. I, i wszystkie te warpy zobaczycie sobie sami. I to, to jest serwer Hamachi. Yy, tak, tutaj jest jeszcze hodowla melonów. To wam tylko pokażę. I to jeszcze. No i tyle. Siema.